Dzień dobry. Witam Was na domowych warsztatach podłogowych. Dzisiaj chciałabym Was nauczyć robienia samolotu. Takiego. I chciałabym, żeby Wam w tym pomogła mama albo tata i żebyście razem potem mogli się bawić w rzucanie samolotami i patrzeć, który poleci najdalej. Albo wysyłać sobie jakieś do siebie tajne informacje jako list. Jesteście gotowi? Dobrze. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebna kartka papieru, cierpliwość, a potem tylko zabawa. Zaczynamy? Dobrze. Biorę mój stołeczek jak zwykle. Moja podłoga trzeszczy. Co robimy? Składamy sobie naszą kartkę na pół. Była równa połówka. Bardzo dokładnie. Mamy prostokąt. Teraz to robimy to samo w drugą stronę. Znowu zaginamy równo. Poprawiamy paznokcie. Mamy? Proste. Teraz sobie będziemy składać tutaj, jak widać, tak zaginamy sobie rogi do naszego zgięcia. Pierwszy. To samo robimy z drugim rogiem. Mamy? Możemy sobie to dokładnie poprawić, żeby nam się to trzymało. Ok. Teraz będziemy sobie składać ponownie. Znowu róg. Ten pierwszy. Łamiemy do naszego głównego zgięcia, aby powstało coś takiego. Czyli jeszcze raz zaginamy. Możecie na tym sobie podawać tajne informacje, albo w ogóle możecie sobie go jakoś jeszcze pomalować. Tak, żeby nam się tutaj równo łączyło jest. Mamy to. I mamy coś takiego.
Tak? Dobrze. Teraz tutaj mamy tu takie, o, taki otworek, tak? Do tego miejsca zaginamy sobie nasz czubeczek. Czyli patrzymy, możemy sobie lekko zaznaczyć paznokciem i zginamy. On się powinien tutaj łączyć nawet o, bardziej z środkiem naszego tutaj zgięcia. <clears throat> Mamy? Super. Teraz odginamy ten nasz czubek na zewnątrz. Mniej więcej, żeby było go tyle. Z jednej i z drugiej strony. Czyli jeszcze raz. Najpierw składamy nasz, bo tak mieliśmy coś takiego. Teraz zaginamy nasz czubek do środka, mniej więcej do końca kartki. Potem go odginamy i zostawiamy taki mały pasek. I teraz będziemy sobie zaginać te rzeczy, które tutaj pozostały. Będziemy sobie zaginać o, do środka. Mamy? Czyli to zaginamy tu. Poprawiamy. To samo robimy z drugą stroną. Zaraz Wam pokażę. Jeśli macie z tym problem, to poproście rodziców. Zawsze to będzie czas spędzony razem z nimi. Mamy? Czyli tak i tak. Teraz to wszystko sobie łączymy, czyli zaginamy wszystko razem do środka, równo. Chłopaki to pewnie jeszcze lepsze modele samolotów znają. No ja spróbowałam się nauczyć takiego, żeby latał daleko, więc zobaczymy. Sprawdzicie sobie, czy faktycznie lata daleko, czy blisko. Mam nadzieję, że będziecie to mogli sobie zrobić na zewnątrz. Mamy, gdy już mamy tak prosto, czyli w środku mamy te małe zagięcia, to teraz odginamy to wszystko na zewnątrz. Odginamy, odginamy. Już Wam pokazuję jak. Tak. A teraz to samo robimy z drugą częścią, czyli znowu na zewnątrz.
Odwracamy i mamy samolot. No to życzę Wam udanych lotów i miłej zabawy. <laughs> Pochwalcie się, czy lata szybko i daleko. Do zobaczenia. Pa!